Siemaneczko, z tej strony ja, ProGamer, i tak właśnie teraz to kolejny odcinek z serii, Boże, z serii, no Shakesa, tyle wam powiem. Tak o, nic nie grałem, odkąd skończyłem nagrywać tam ten odcinek. Tak, przepraszam za to, ale po prostu mi się zbytnio nie chciało, a więc tak o, <clears throat> niech ta misja się robi, my sobie tu pogramy. Dzisiaj filmik nie będzie zbyt długi, Boże, długi. Chcę wbić piąty level, po prostu tak o. A, tak o, pogramy sobie, poatakujemy ludzi, ale czekajcie, ja tu widziałem jakiś większy, o, właśnie. Właśnie, on jest taki zajebisty. Na takim levelu. Ja się go dedam. No to dobra, patrzcie, ta gildia to jest zajebista. Gracze Minecraft. Czy tam jak to się mówi? No Minecraft. Okej, niech będzie. Więc tak o. Pozostały nam już tylko 23 grzyby i to mnie bardzo smuci. Z 25 grzybów tylko 23. Tak szybko schodzą nam te grzyby, że o Boże. Ale no dobra, walić te grzyby, to aż dwa nam zeszły, kurwa. No okej, więc tak o. Kuźwa. Gramy. Jak widzicie, zmniejszyłem tutaj obwód kamery. Oj, przepraszam. Będziecie zapewne słyszeli echo teraz, takie, że kurwa będziecie słyszeć mnie, ale będziecie słyszeć dwa razy dźwięki, kurwa, z Shakesa. No i dobra, co tam? A, i właśnie, mam wam też do powiedzenia, że dziś nagramy prawdopodobnie, czy no nie dziś, jutro, nagramy prawdopodobnie odcinek z da, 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 ale tego dowiecie się jutro. Okej, no więc tak. No, coś chciałem powiedzieć, zapomniałem. Okej, no to tak. Fifluzak 58 jakiś, okej, dobra, walić tego gościa. Ja robię po prostu krótkie cięcie, aż zostanie jakieś 10 minut misji, żeby po prostu filmik był krótszy, a ja nie wiedział, gadał jakieś gówna. Bo po co mam wiedzieć jakieś gówna, których kurwa ja sam nie wiem czasem, co mówię. No i okej, no to 3, 2, 1, cięcie. Dobra, już po cięciu, jak widzicie, zostało tylko 5 sekund do końca. To dobra. Więc tak, bijemy tego chuja.
który spada na strzała. Właśnie, już wiem, czemu mi tak czasem zacina, czasem, cały czas mi tak zacina podczas walki. Po prostu program do nagrywania. Tutaj, oj, przepraszam, przyszła mi wiadomość, no ale dobra, walczy. Program do nagrywania, którego używam, czyli Camtasia Studio, jest zajebisty, ale kurwa jest jeden problem. On mi kuźwa zmula trochę neta. O właśnie, jak widzieliście, znowu mi nie wyświetliło tego. No ale dobra, no da się do tego przyzwyczaić w ogóle. No i więc tak, tu mam też inteligencję 2. Poszukam sobie czegoś w zbrojowni. Tu mam, nie, te nasze są lepsze. Okej, no to idziemy, idziemy. O, nie, słaba. Dalej. A więc tak, no właśnie, włączyliśmy kolejną misję. I tak o, wbijamy dzisiaj piąty level i potem, i potem, i potem, i potem. A właśnie, zmienimy, mamy 3 złota, więc zmienimy sobie tymczasowo wygląd. Tymczasowo, całczasowo, to, <laughs> czy jak to się tam mówi, no nie wiem. Okej, no to brwi dam sobie takie zmulone. O, takie o. Okej. Nos może być taki. Uszy, kuźwa, teraz tego nie widzę. O, uszy mogą być, kolor włosów czarny jakiś, podbródek jakiś fajny trzeba mieć. O, baby. Jest zajebiście. Teraz wam w sumie powiem, o, i tak o. No i ten nasz ludeł, niech to się wczyta nam, o. Nasz ludeł wygląda teraz zajebiście. Więc tak o. Możecie dać mi lajka, co nie lajka mojego kuźwa na moim Facebooku, czyli na, kurwa, na moim Facebooku. Na moim profilu, Boże, profilu, na moim kurwa fanpage'u facebookowym. O, że tak powiem. No, oj Boże, a. <laughs> Okej, no to tak o. Możecie mi dać tam lajka, jak chcecie. A my się teraz tu bawimy właśnie. Mam zamiar, o, właśnie, zobaczymy, co to te fiber. Zbytnio ja to tak nie grałem dawno i nie wiem, co to te fiber albo ten. Nie widzę. O, skończyła nam się misja, okej. No to boom. Jak widzieliście, teraz nam się nie ścięło. Ale często nam się to ścina i to jest nasz problem. No ale no co poradzimy? Nic nie poradzimy, więc okej. Link do muzyki w tle, co teraz leci, podam wam w opisie, bo muzyka naprawdę jest fajna. W ogóle wszystko jest fajne, zajebiście mi się gra w Shakersa, no umiem grać w ogóle. Zajebiście mi się gra i te fazy, itd., itp., no i w ogóle, ale czekajcie, pokażcie mi tego najlepszego gracza.
Na świecie 27. Wy tu nie widzicie, a ja to pokazuję. Okej, więc tak. Jest to 262 level, czyli nie jakiś super zajebiście wysoki. Ale w sumie dobrze, bo my możemy się szybciej wbić tam, że tak powiem. Ale jak widzicie, czwórka najlepszych kuźwa graczy na tym świecie jest kurwa w jednej gildii. I to jest właśnie przejebane, no właśnie. Co poradzimy, no ale okej. Tak o, ma ten gościu gryfa. Ma 262 level. O kurwa. Nie wyspałem się. I ma mnie na strzała, że tak powiem. No ale co ja poradzę, że ja jestem taki słaby. Okej, to lecimy dalej. X ojciec X. Trzecia pozycja w rankingu. Czekajcie, właśnie, będziemy tu patrzeć. Pierwszy mistrz. Pierwsza pozycja w rankingu. Trzecia pozycja w rankingu. Druga pozycja w rankingu. Czwarta, 12., 25., 27., 15., 45., 33. Tutaj to wszystko piszę oczywiście. 41., Boże. Lożki, te, wali mnie zresztą to. Ale no okej, ja mam zamiar kiedyś też być taki o. Ale właśnie, no i dobra. O, no okej, więc została jeszcze minuta. No to tą minutę skrócimy, żeby zostanie kilka sekund. No to patrzcie, 3, 2, 1, skrócamy. Dobra, jak widzicie, ja potrafię szybko skrócić, zrobić takie szybkie cięcie, że tak powiem. No ale okej, boom. Zabiliśmy gościa, czwarty level. Jest zajebiście. Często będziemy grać, powiem wam, że będziemy często grać po godzinie 23. Bo po godzinie 23 możemy dać tutaj przycisk pomiń ze grzyba. I to będzie nasze zajebiste w sumie. No i okej, tak jak powiedziałem. Boże, no patrzcie, no to też czasem muszę zmienić program do nagrywania, bo ten już irytuje. A, dobra. Bum, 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 bum. Kupujemy, kupujemy, kupujemy więcej HP. Spoko. Dobra. Więc że powiem tak. Ile ja to już nagrywam, że powiem, sprawdzę. 8 minut już nagrywam. Okej, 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 okej. Więc tak. O. Zaatakujemy zaraz kogoś w lochach. Mam nadzieję, tego szóstego levela mam zamiar zaatakować. Nie wiem, czy go pokonam. Never. Okej. Ale kurczę, ona ma 1000 HP, a ja mam 48 zaledwie. Ale no, jak na siebie to nie jest ona jakaś super mocna. Nie no, jest super mocna, bo ja jestem super słaby. Ale dobra, walić ją. I tak ją zaatakujemy, więc Skracam czas. Puh. Dobra, jak widzicie, zostało już tylko 8 sekund. Ja po prostu zajebisty, ja potrafię wszystko zrobić. No i walimy tego gościa w dupę. Pum, trz, Boże, znowu ten lag był. Denerwuje mnie trochę ten lag, bo zazwyczaj lagów nie mam. Okej, sprzedajemy to, bo to nam jest niepotrzebne, że tak powiem. I dajemy misję. Uuu, ale nie chcę tego, bo jest siła. Dajemy misję, gdzie jest najwięcej expa. No i okej, daliśmy tą misję i jest zajebisty pomysł. Ale wam go nie powiem, więc robię krótkie cięcie, aż się skończy misja. Nara. Dobra, jesteśmy, akurat się misja skończyła, bo się zapisało, można powiedzieć. No ale okej, ja nic nie zrobiłem, ja grałem, ja wszystko robiłem, ja jestem zajebisty, bo to jo. Bo to jo właśnie, bo to jo. Okej. A, mamy misję 6 minut aż i kuźwa, za długo. No ale co poradzę? Nic nie poradzę. Więc, no, nic nie poradzę. No ale spoko. Skoro mamy tyle kasy, aż to dam nowy towar. I kupimy sobie inteligencję plus 10. Yeah. Wytrzymałość 3. No, kupimy, bo naprawdę mamy mało wytrzymałości, a jest nam potrzebna w sumie też. No okej, więc tego dajemy zbrojownię, robimy tutaj to. I okej, zostało tutaj 5 minut. No i okej, więc ja zrobię tego magicznego myka naszego, że ja to po prostu przyspieszę, no. Kliknę tą pauzę i potem znowu zdupię. Ale czekajcie, sprawdzę, ile już nagrywam. Nagrywam już 11 minut. No to dobra, no to robimy króciutkie cięcie, że tak powiem. Bo to będzie króciutkie cięcie, więc 3, 2, 1. Widzimy się po cięciu. Dobra, już po cięciu, jak widzicie, zostało 3 sekundy do tego naszego gundwa, no to okej, już. Boże, tralak takiego. No ale okej, już minął lag. Walimy go w dupę, wygraliśmy. Tak właśnie. Filmik jest już długi i właśnie chciałbym go zakończyć. Więc przepraszam was bardzo za to wszystko, ale kończę odcinek, więc nara!